Dzień dobry, nazywam się Łukasz Miśkowiec, prowadzę klasę puzonu w Państwowej Szkole Muzycznej Marcina Kamińskiego w Sierpcu. Puzon należy do rodziny instrumentów dętych blaszanych. Dętych dlatego, że jeśli chcemy wydobyć na nim dźwięk, musimy w niego zadąć, czyli dmuchnąć powietrze. Blaszanych, jak widzicie, instrument jest zbudowany z metalu, czyli blachy. A jak brzmi puzon? Posłuchacie teraz. Zagram dla Was temat Down by the Riverside. Jeśli chcecie uczyć się właśnie na tym instrumencie, zapraszam, zapisujcie się do naszej szkoły. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.